Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Amok, witajcie bardzo serdecznie, coś mi tnie kamerkę, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok, jeżeli będzie nie ok, to wyłączę ją po prostu z tego nagrania i jesteśmy po prostu dalej w grze. Gra jest oczywiście bardzo głośno u mnie na słuchawkach, nie wiem jak u was, ja to pewnie ściszę. I tutaj on cały czas przeładowuje, nie wiem, czy to jest po prostu taki tik, czy co? Kurwa. Co się dzieje?
No one should be made to die like this.
Kamerka mi się wyłączyła. Dobra, to ten odcinek postaram się... Dobra. Włącz się kamerko, bo coś się popsuło. Jeżeli coś się naprawi, to ją włączę z powrotem. Dobra. Hajte! Dobra. A, dawaj, dawaj! Dobra, zabiłem ich wszystkich z noża. Kamerka oczywiście mi się zjebała, więc nie będzie kamerki. W tym odcinku w ogóle. Może w następnym będzie dopiero. Nie wiem, co się dzieje. Coś się popsuło, tablet mi się zaciął czy coś. Dobra. To kolejny. Ja mam jakieś przesmaki. Przesmaki. Boże, jak to brzmi. Szajze! Dobra. Zebrane wszystko mamy. Ja sobie tutaj tylko przesunąłem słuchawki. Ziomuś. Bez przesady, to jest polski szpital psychiatryczny.
Can't defend themselves.
A to są Niemcy. Wszędzie są Niemcy. Czemu? Powiedzcie mi, czemu? Jakim cudem Niemcy? Wiem, że to się dzieje w latach 60., tak? Dobrze wiem? Dobrze myślę? Czekajcie, sprawdzę tylko szybko na opakowaniu. 1960, no to... Co, wybuchła trzecia wojna światowa? Mi się wydaje. Lol, jakie znowu mamy te... Mamy kucnąć, okej. Tu się pali.
I've been here before.
Byłem tu już kiedyś. Goddammit. Nie no, kolejne. Dobra. A, no było! Było! Okej, otwarte. A, otwieranie nie jest aż tak bardzo skomplikowane. Jakąś figurkę zebrałem. Nie wiem, czy to jest jakaś znajdźka, czy coś. Dobra. Coś mi się przykleiło do mojej twarzy, bo byłem przed chwilą w kuchni się napić i po prostu przyszłem teraz znowu nagrywać. Ale wiecie, teraz taką mam fazę nagrywania, chyba w nocy nagram całą grę. Postaram się przynajmniej, jeżeli nie, to nie. Jeżeli nie, to nie. Dobra, zejdźmy na dół. Czy ciekawe, czy coś będzie na dole? O, widzę już wczytywanie. Ziomusiowi się tak rozwaliła głowa, że nie wiem, czy go żona w domu pozna. Chyba już raczej do domu nie wróci. Ziomusia.
Z tyłu był drugi, który oberwał za niego. Dobra, przeładujmy. Czuję się, jakbym grał w Bioshocka, tego najnowszego. Ale no, chyba to jest ten sam silnik, tak mi się wydaje. To szukam, czy coś jest... Tutaj coś było. Ogólnie coś miałem do zebrania. Nie wiem, czy to... No, koleś nie ma głowy. Można powiedzieć, że urwałem łeb. Hehehe. Suchary na poziomie. Ziomuś. Bez takich, bez takich. Ja tu szukam znajdziek, a ty mi tu włazisz od dupy strony. Ty myślisz, że... Co, ja się nie boję? Ty myślisz, że ja się nie boję? Ja się ciebie nie boję? Dobra, już zaczynam odpieprzać jakieś głupoty, mi odpieprz. No wy. Pokaż się. <laughs> No dajesz, no. No i po tobie. What the fuck? Dobra, ziomuś nie żyje. Tam jest jeszcze jeden. Czy ja go zabiłem? Tego nie. A ten skąd tu się wziął? Dobra. Bez pieprzenia się powinienem z nożem chodzić i wszystkich ciachać, ale no po prostu nie chcę, żeby lamić i ginąć co chwilę, ale ważne, że ich zabijam. To jest ważne. To jest bardzo ważne. Morderca! Scheiße! Morder! Goddammit, ile ich tu jest? Dobra. Morderca! Jak ja nie lubię niemieckiego, powiem wam. Niemiecki jest scheiße. O, tak wam powiem. To żem powiedział dopiero. O goddammit. Coś czuję, że to jest zły pomysł tutaj być. Okej. Drona zniszczyłem. Co to jest za muzyka w ogóle? Taka... Okej. O goddammit. Co to było? Przeładuj! O goddammit! Tam teraz jakiś... Dobra, jeden zniszczony. Goddammit, co to było? Idź do Ani, pomóż Ani. Mam w dupę Anię! Ja chcę sobie najpierw pozbierać amunicję, a nie. A nie, a nie. Dobra, amunicja jakaś zebrana tutaj, proszę bardzo. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł podchodzić pod to wielkie urządzenie. Mam nadzieję, że nie wyjebie mi zaraz, że Ania umarła. Aniu, wiesz, że ważniejsze jest broń niż twoja pomoc. Żartowałem. Idę właśnie do ciebie.
I wybaczcie, że tną się tak te obrazki, ale mi się wydaje, że to jest przez nagrywanie na ten sam dysk. Ale mam nadzieję, że nie. Jeżeli przez to, to przepraszam was bardzo, ale nie mam innego wyboru. I co, wyjeżdżamy z Polski? Tak mi się wydaje. Piłeś? Nie jedź. <laughs> Goddammit! On prowadził w takim stanie przez kawałek czasu i nawet nic nie widział i dojechał do tunelu? Nie wiem, jak on to przyjechał. U, jaka riderczyni. Riderczyni, nie wiem, jak to się nazywa. Goddammit.
Jesteś żołnierzem? Umiesz walczyć? Kim jesteś?
Twoim mężem.
William J. Blazkowicz, Ranger, Army, USA, USA. I'm sorry, my Polish isn't very good. Are you fit to drive?
Where to?
Wherever.
Obojętnie. Czyli jedziemy na dziwki. Czyżby ona przyjechała do rodziców? Pierwsze, co bym zrobił po takim czymś, to bym przyjechał do rodziców. I chyba tak się stało. God damn it. Kto to był? Jakiś Führer. Czy co?
And they grieve for their dead. Such raw sorrow. Can't partake. Mine would flood oceans. It would drown me.
Ale jak ona go klepie po tej mordzie. Nie wiem. Mści się?
It's 1960.
No wiem o tym. God damn it.
1960.
Yes. You've stayed with us for 14 years. It's 1960.
I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty.
There's no more war.
It's over. No more military. No.
The war ain't over. Look at all these Nazis walking around.
They won.
It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere.
Jak na starszych ludzi, nieźle nawet wywijają angielski.
USA, they, what's the word? Poddać się.
Surrenders.
LOL! Ona nie wiedziała, jak się poddać się jest po angielsku.
Because of oh.
Jakie pokazanie.
Atom bomb.
They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country.
Yes.
Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight.
Oh, no, no, no. More resistance. Everyone is captured. If they live, the Nazis have them. And who can say where they keep them?
I am a trained and experienced field coordinator working on behalf of General Strasse himself.
Okej.
Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There's no point in keeping me here.
Nie, bo cię zabijemy.
I will be very lenient to you and the nurse and your family if you let me go immediately.
Czyżby teraz jakaś egzekucja się czyni?
You have my word on this.
LOL. LOL. Czy tak miałem zrobić? Co ja mogę mu zrobić? Otóż jest pytanie. Nie. Nie. Nie mówcie mi, że będę mógł mu obciąć łeb. Okulary i jakiś ten... No, gdzie są okulary? Gdzie są okulary? Okularów nie widzę. A, chcę to zrobić. Goddammit. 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 A tutaj proszę bardzo. Boże, nie zauważyłem tego. A jestem debil.
I have been never fair when dealing with people like you.
Okej.
Do you realize who I am?
Wybaczcie za moje lamienie.
It will serve you well if you stop what you are doing and release me!
Ale no... Dalej nie mogę, dobra. Proszę bardzo. Jeszcze tylko okularki. Okularki, okularki. Gdzie są okularki? Znacznik.
Proszę bardzo. A nie, dobra. No i czemu nie mogę z tego normalnie wyjść? Dobra, ale to wam przeczytam. Mała wieś. 8 października 1960 rok. Już niemal 5 lat minęło od czasu ostatniego morderstwa, ale ludzie nie zapomnieli o brutalnym seryjnym zabójcy z miejscowości Mała Wieś. Co pchnęło tego mordercę do zabijania niewinnych Niemców w tak chłodny, wykalkulowany i brutalny sposób? Jak to możliwe, że władze go nie powstrzymały? Przyglądamy się śledztwu i sprawdzamy, w jaki sposób morderstwa te odcisnęły się na mieszkańcach miejscowości Mała Wieś. Nie wiem, gdzie jest Mała Wieś, ale no po prostu... To gdzieś jest na pewno w Polsce. That fucking logic. Gdzie są okulary? Okulary! Boże, jak jestem ślepy! Nie widzę najprostszych znaczników.
Stand, you damned lunatic, that I am superior to people like you.
Na pewno nie. O, Oculus Rift. Proszę bardzo.
Du bist ein gottverdammter Irrenanstaltsinsasse!
Coś ty zrobił! Goddammit, goddammit! Dobra, miałem klikać. Nie ogarnąłem. Goddammit. Ten nasz dźga. A my go żeśmy jebnęli paręnaście dobrych razy ręką i nic nam nie jest.
Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters?
Nie bójcie się, też widzę te ściny. Więc jestem na bieżąco z wami.
I don't know what you're talking about. There is no resistance!
No nie, spalona piła.
Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand!
O nie, jednak działa. Nie no, jeżeli to będzie nagrane.
Stop, stop! Okay,
Goddammit.
I tell you! Damn it!
Ja bym mu tak odciął ten łeb.
What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald, prison. But you'll never make it there. There are checkpoints everywhere, looking for you, looking for you, looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees!
O!
No, gotowy, gotowy. E? Jesteś przystojny chłop, panie Blazkowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle.
No jak ma być? <laughs> Samochwała w kącie stała.
Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę.
Zgwałcę ją.
Rozumiem.
Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina.
No gdzie? Mamy się wybierać.
We ask for your Mercy, Lord, as we make to journey across dark waters. Grant us sound feet and silent breath, refuge from the storm,
No w śmieszny sposób jadą, ale nie ma innego wyboru pewnie.
and safe passage amidst hungry wolves.
Piesek. God damn it! Oh fucking... Mózg rozjebany.
Take my hand.
Dosłownie. Dobra, pyknęliśmy.
The road is not safe. You kill the Nazis. Here, I stay with car.
Nie, ty zostań. Bo cię znajdą.
We wait for you here. Huh? Kill everyone.
Okej, pierwsze co zrobię, to wezmę na pewno to. Bo nie chcę... Dobra, to tam stamtąd przyjechaliśmy.
Messing with my friends. We haul precious cargo. We have a train to catch.
Wykryto sygnał. Okej, pewnie niektórzy są tam. Już ich widzę. Spróbujmy ich zajść powoli od tyłu. Jeżeli to mi się nie uda, wybaczcie, ale no po prostu... Mogę jakoś iść szybciej? Nie, bo mnie usłyszą. Dobra, zrobimy to, spróbujemy to zrobić po cichu, żeby po prostu ich zajść ładnie od dupy strony, żeby mnie nie zobaczyli. Czy to ktoś jest? Nie. Czy to ktoś będzie? O, jak się ładnie doczytała tekstura siatki. Tam ktoś pewnie jest, ale dobra, ja niepotrzebnie tutaj wlazłem. Proszę bardzo. Jeden zlikwidowany. Okej. W sumie nie wiem, po co ja się z nimi pierdzielę, skoro ja mam wejść tutaj do środka. I chyba tak zrobię. Dobra, może nie od tej strony, bo mnie zobaczą z tamtej. Goddammit. Dobra. To jest bardzo proste, ponieważ musimy... Dobra. Czy tutaj ktoś jest? Nie, to jest pusto. Dobra, nawet spokój mamy. To jest czyste. Proszę bardzo, granaciki. To by się przydało do samochodu, ale dobra. Olej zawsze spoko. Olej, olej. Fajnie. Fajnie, olej, olej. Tutaj coś mogłem podnieść, ale teraz już widzę, nie mam innego wyboru. Natomiast mogłem wejść górą. Chyba że nie, chyba że tam mam pójść po prostu. Nie wiem, po co otwierać jeszcze raz to samo.
Chyba że mogę wejść na jakąś wieżyczkę, to jest dobry pomysł, to jest dobra kmina. O! Boże, co ty robisz? Co ty pieprzasz? Chłopie, wchodzisz po tej drabinie czy nie? Oczywiście popatrzeć tylko w bok i spadam. Chyba że mogę tylko tak, o tak patrzeć, ale dobra. Bez przesady. No widzę tą tyrolkę, nie bójcie się. Już widzę. Dobra, hopsa. Dobra. Proszę bardzo, mamy wejście jakieś przez okno. Okej, weźmy sobie jeszcze tą broń. To proste. Nie wiem, czy to jest dobry. Powoli, po cichu. Po cichu go zrobimy. Tu więcej nikogo nie było chyba, co? Będzie... Nie mogę tych ciał przenosić. Nie, nie mogę. Ale mogę tu coś zebrać, chociaż tu nic nie ma. Granat widzę jakiś odłamkowy. Tu nic nie mogę wziąć. Tu jest jeszcze jeden kolega. Dobra. Zauważyłem, że on nas zauważył, więc musiałem do niego szybciej podbiec. I no po prostu musiałem to zrobić po cichu, żeby nas nie widział. Najgorszy jest ten dźwięk, kurde, kiedy nas wykrywają, bo wtedy jest taki, no taka, no po prostu muzyka tak rośnie. To jest najgorsze. Nikogo nie ma. Zbieram jakieś rzeczy. Czy tutaj ktoś jest? Nie, tu nikogo nie ma. Okej. <laughs> Ale go ściaknąłem po nogach. <laughs> Dobra, ale to był mój fart. Gdyby nas wykryli, to by było nieciekawie. Tu coś jeszcze jest, właśnie chciałem powiedzieć. Ale chyba wszystkich wyrżnęliśmy. Jakie mam teraz zadania? J. Nie, nie chcę granatu. Gro, ogarnij się. Powiem wam, dlaczego wszystkich nożem wybijam, ponieważ jak ich wybijam, no pistoletem, to mnie słychać, a jak wybijam ich nożem, to jest po prostu o wiele lepiej i łagodniej. Nie wiem, czy teraz mogę wejść tutaj. Tam jakieś zadanie? Nie, chyba mogę wejść po prostu tutaj. Otwierają się z drugiej strony, oczywiście, że mam pewnie jakieś zadanie. Dobra, wejdźmy sobie tutaj na górę, widzę wejście, chyba że tam byłem już wcześniej. Oczywiście, że byłem.
Przecież po co? Dobra, tam mamy chyba jakiś przycisk, czy nie? To jest pozamykane. Nie, tu nie ma żadnego przycisku. Będę błądził teraz w kółko. Dobra. Wszystko, co jest dobre, to jest na dole. Proszę bardzo. Osiągnięto limit. Super. Osiągnięto limit. Fajnie, fajnie. Dzięki grom, że mi mówi, że osiągnąłem limit, ponieważ brałbym tego dosłownie tyle wszystkiego, że nie wiem. Dobra, tych sobie chyba... Nie, przeszukałem go. Błądzę w strefę. Tam weszłem. Wszedłem. Nic nie było. Była tu kolejna jakaś skrzynka. Zebrane, proszę bardzo. No i tędy miałem iść, tak? Chyba że mam wejść bokiem albo górą. To jest pewnie zamknięte, tak, wiedziałem. Dobra, no to pewnie tędy. Nie, tędy też nie. Halt. Tędy też nie. Zaktualizowano mapę. Oczyść część wschodnią. Wróć do samochodu. Okej. Czyli dotarłem do końca i O kurwa. Jeszcze jest jeden koleś. Goddammit! Dobra, załatwiliśmy go. Myślałem, że mnie nie zauważy, ale dobra, jednak zwaliłem. Jednak zwaliłem, ale skąd on się tu wziął, skoro wszystkich powybijałem, to on nikt nie zobaczył? A jaka zrąbana tekstura deszczu tutaj przy samochodzie. Dobra, teraz chyba powinno nam się udać wjechać. Jak wszystkich oczyściliśmy. No, przejechał po zwłokach jeszcze oczywiście.
Huh. Good name for an old dame.
Dobra, teraz możemy wyjąć nasze karabinki. One nie mają celownika. Dobra. One są strzelane na dwie. God damn it. Czyli jak klikniemy lewy przycisk myszki, klika lewa! Lewy karabin strzela. Jak klikniemy prawy, to prawy. Proste. Dobra, otwórzmy to. Okej. Okej. Udało się. God damn it, widziałem cię. Widziałem cię, nie ukryjesz się.
Ginąć, skurwysyny! Dobra. Udało się. Jeszcze z tyłu ktoś jest. Ziomuś. Z takim małym karabinkiem do mnie. Chyba cię posrało. Całkowicie cię posrało. Czy ja mogę ich ściągać? Nie, nie mogę im ściągać kasków. To by było dobre. Ponieważ bym sobie trochę podregenerował mój armor. A wiecie, więcej armoru lepiej. O, proszę bardzo, jakaś figurka. Ulepszenie pancerza. Znaleziono przedmiot. Ulepszenie. Okej. Tam coś leży. Kolejne szyfrowanie. Mogę to tak nazwać? Okej. Otwarte. Ziomuś. Szynka! O! Mogę cię zdjąć? Mogę. <laughs> Proszę bardzo. Chciałem go po prostu tak szybko zdjąć. Ale mi się to udało. Dobra. Nikogo nie ma? Nie, tu jest czysto. Jak na niemiecki bunkier to czysto. Nawet czysto. Dobra, tu nic nie ma. O. To mi się wydaje nie służyło do tego, co myślę. Ale dobra. Bo im chyba brakowało panienek tutaj. Chciałem iść na dół, czy... Kademet!
Right. Get that lift raised. Get going.
Ale się wchosztyn! Alarm się włączył. Fajnie. Już po mnie na pewno. Dobra, ziomusie. Dobra, ziomusie chyba ogarnęli, że ja tu jestem. Skąd? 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 Dawaj. Dobra, dzięki. Ha, fajnie ziomuś wyleciał. Dobra, tu jest apteczka, amunicja. Zawsze spoko na propsie, jak to powtarzam. Zawsze będę to powtarzał. Szerzą się pogłoski akcji. Dobra, tego nie czytam, bo to jest zbędny bajer. Nie wiem, czy byście to chcieli. Ja nagram dzisiaj tylko dwa odcinki, ponieważ chcę zobaczyć waszą reakcję. Chcę zobaczyć, czy wy będziecie oglądać. Okej, pyk. Armor. Zapominam, jak to się nazywa. Tutaj mi się zrobicie, bo jestem za własnym. Nie, nie jestem za własnym. Dobra. Goddammit, skąd? Z tyłu, od dupy. No, no, dawaj. No, dawaj. Na górze są. Czuję to. No, co jest? Zniknęliście? Ziomuś, ale bez przesady. Bez przesady z mu. No kurde, stoi obok mnie, strzela, zamiast powiedzieć, ej, tutaj jestem. To nie, to woli postrzelać. Super, fajnie. Dobra. Otwórzmy naszą bramę wjazdową. To chyba było to. Podnieśliśmy platformę wiertniczą. Dobra, ziomuś gin. Ło, dwóch było! Chyba się kochali. Bo to był taki schowek, wiecie, patrzcie, tu jest taki schowek. Nic nie widać, to pomyśli, a, coś schowany.
Dobra, ziomuś. Bez przesady, bez przesady. Się ułożył śmiesznie. Dobra, pyk. Arm, to był health. Nie, myślałem, że to ziomuś, już chciałem strzelać, ale... A, położymy sobie tak kask, a co? Pomyśleli twórcy. Wyszło, ej, niech zaczną strzelać. Dobra. Mamy to otworzyć. Niech zgadnę, wyszłem z drugiej strony. O, oczywiście. No i po co, jak mogłem tędy przejść?
Road is not safe. Nazis down there. Shoot the Nazis. We wait here.
Zabij ich, my czekamy. Dobra, ale w tym momencie ja pożegnam się z wami, ponieważ... Goddammit, jak ona patrzy. Pożegnam się z wami, ponieważ wybiło to 28 minut. Jeżeli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który może zagram za chwilę, bo nie wiem jak... Dobra, dobra, cicho tam. Może zagram za chwilę, zobaczymy. Ja to nagram pewnie, a zobaczę, jak wam się to przyjmie jutro. Bo ja chcę to wrzucić jutro i nagrywam to właśnie dokładnie w tym samym dniu, co wy to będziecie oglądać. Prawie. Dobra, więc do zobaczenia i na razie. Cześć!